Witamy Was w programie Skąd w Polsce PRĄD? Ideą projektu jest zbadanie świadomości ekologicznej Polaków oraz promocja odnawialnych źródeł energii. Sprawdźmy, jak dużo wiemy na ten temat.
Okej, witam. Czy potrafi pan rozwinąć skrót OZE bądź OZIE?
Ojej, chyba nie potrafię.
OZIE?
Niestety nie, właśnie patrzyłem na adres i tak sobie pomyślałem, że wbiję, zobaczę, ale nie zdążyłem.
A czy może z czymś panu się to kojarzy?
Nie wiem, dziura ozonowa?
Skrót OZE, może wiecie. Co to jest OZE?
OZE?
OZE.
No nie! Odnawialne źródła energii.
Nie znam odpowiedzi na to pytanie.
Dobrze, przejdźmy do kolejnego może. Proszę wymienić cztery źródła.
E będzie energii.
Będzie energii, tak.
Tak.
A z czym się może pani kojarzyć to logo? Takie drzewko?
Z ekologią.
Ekologia. Bardzo dobrze. Chodzi o odnawialne źródła energii.
Odnawialne źródła energii, dokładnie tak.
Czy wiesz, jaki jest mniej więcej aktualnie procentowy udział odnawialnych źródeł w Polsce?
Nie wiem, ale na pewno jest niski.
Około 10. Uwaga.
Nie no, tak z 14.
Udział energii odnawialnej. Około 10%. Super.
Tak.
Kolejne pytanie, proszę wymienić cztery źródła odnawialne.
Cztery.
Cztery. No, może być mniej.
Powietrze, woda.
To jest cztery aż, okej.
No z czego może pozyskiwana być jakby energia, jeżeli chodzi o taką zieloną energię?
Zielona energia. Ciężkie pytanie, dlatego że no.
Słońce.
No. Dobrze, no.
Wiatr!
No to może
Ale jeszcze więcej tych źródeł energii i w tym momencie słońce.
Słońce, tak.
Tak, mam w domu baterię słoneczną.
Chwali się bardzo dobrze.
Tak, i jeszcze. Ale czwarte? Czwartego nie podam chyba, bo nie wiem, nie.
Może być wiatr, może być energia słoneczna, może być to energia z wody, w sensie tak turbiny płyną, tam woda się produkuje. Jeszcze energia chyba geotermalna.
O, super, super, bardzo fajnie. A czy wie pan, co to jest może kogeneracja?
Kogeneracja?
Tak.
Chyba nie, nie wiem.
Czy wie pan może, co to jest?
Nie, nie słyszałem.
Nie mam zielonego pojęcia.
Kogeneracja?
Tak.
To jest jakaś generacja.
Generacja tych wszystkich źródeł energii w jedną wielką energię.
Kogeneracja no to jest wytwarzanie, że powstaje na przykład energia cieplna i prąd.
Dobrze. Pierwszy odcinek dobiegł końca. Zachęcamy do poszerzania wiedzy odnośnie odnawialnych źródeł energii razem z nami w każdą środę od godziny 19.